Poczekaj troszeczkę, bo tu ciasno zrobiło się.
Proszę, niech pan jedzie.
Dobrze, tak właśnie.
Bo ja to lubię wszystko szybko, tu ciach, ciach. O, i teraz będziemy godzinę stać w korku.
O! No szybko, ciach, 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 szybko, ciach, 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 to nie ma szybko.
<laughs> No to co pani stoi?
Na tej jeździe Milena już niechętnie liczy się ze słowami Janka.
I co on zrobi? On do góry nie odleci. To nie ptak. Aha. I spokojnie, nie przyspieszaj za bardzo.
No to będziemy teraz tak się ciągnąć.
Daj informację, że pojedziemy w prawo. Pieszego mamy. Nie pędź tak, nie pędź tak, bo ja nie, w którymś momencie nie zdążę zareagować.
Oj tam.
I jedziemy, a nie mówiąc o tym, że to powinnaś ty reagować na zdarzenia, które się dzieją naokoło samochodu.
I gdzie jedziemy?
W prawo, proszę. Miałeś znak.
Ja zahamowałam?
Ty nawet sprzęgła do końca nie wcisnęłaś. Musiałem zareagować, ja osobiście.
Przecież ja bym normalnie zjechała tam.
Tak? A jaki znak tutaj stoi? O, o, o.
Ale przecież nic nie jechało.
Nieważne, nie ma znaczenia.
Za taką ignorancję kierowcy grozi trzysta złotych grzywny.
Naprawdę aż tak źle jeżdżę? <laughs> Dobra, nie było pytań.
Prawo, proszę. To się nazywa droga szutrowa.
To trzeba wyłączyć to. Ręczny zaciągnąć.
No i co to da, powiedz, no?
Jak widać, zdaniem kursantki miało robić wrażenie.
Oj, słabieńko, słabieńko. Oj, dużo jeszcze wody upłynie w tej kałuży. A jak będziesz w takim tempie uczyć się, jak ta woda płynie, to zobacz, jak, on, jak ona szybko płynie. Płynie?
Nie.
No o właśnie. To blado, blado to widzę.
Próba brawurowej jazdy Mileny skończyła się marnie, ale takie zakusy przy braku umiejętności mogą być naprawdę groźne.